Ogólnie tworząc content z Pokemonów, jaki tworzę, czyli jakieś przechodzenie gier Pokemon z jednym konkretnym typem, czy jakieś przechodzenie bardziej znanych czy mniej znanych romhacków, bardziej tych znanych oczywiście, bo się jednak lepiej klikają, to jestem w ogólnym szoku, bo kojarzę tylko jeden komentarz, który w jakikolwiek sposób nawiązuje do tego, że nie tworzę swoich wyzwań bez znanych przez każdego fana Pokemon zasad Nuzlocke. A najlepiej w ogóle od dłuższego czasu bardziej popularną odmianę Hardcore Nuzlocke, bo ten hardcore sprawia, że ten Nuzlocke jest bardziej hardkorowy i bardziej cool. I będę z wami szczery, bo odkąd pamiętam, zawsze miałem taki mindset z tyłu głowy, że jaki jest sens nagrywać Pokemony bez Nuzlocke'a? Przecież to jest pozbawione jakiegokolwiek sensu, ta gra musi mieć za sobą jakieś wyzwanie. Mówiłem to nieraz, że ten kanał, na którym teraz ten film widzicie, nie był moim pierwszym, a może jest to z 15 kanał z kolei. Z takim mindsetem, jaki miałem, tworzyłem content właśnie z Nuzlocke'ów. Tyle serii z Fire Red Randomizer Nuzlocke, czy jakiegoś Glazed Nuzlocke, które zacząłem, to nie da się zliczyć. Ile z nich skończyłem w rzeczywistości oraz ile z nich sprawiało mi jakąkolwiek radość z grania. Szczerze mówiąc, to nie licząc z tego kanału, to skończyłem jedynie swoje pierwsze w życiu Fire Red Randomizer Nuzlocke, gdzie udało mi się poznać Harvena, którego możecie kojarzyć. Jeśli to oglądasz, Harven, to możesz potwierdzić, że taka seria miała miejsce i miała swój finish. Chyba że nie pamiętasz tego, no to dobra. Ale że po tej serii powstało z 1500, 100, 900 innych kanałów. W ogóle dzisiejsza młodzież wie, o co chodzi z tą liczbą, bo tak to mnie ciekawi. Ostatnio miałem taką rozkminę, czy tak się jeszcze mówi. Każde moje kolejne podejście do następnego Nuzlocke'a kończyło się zwykle na tym, że albo odechciewało mi się grać po paru odcinkach przez całą tą presję, jakie te zasady na mnie wywoływały, albo podczas nagrywania przegrywałem runa i traciłem całą motywację do dalszego grania, no bo jak ja mogę być taki słaby i nie umieć przejść jakiegoś durnego Nuzlocke'a? I żyłem tak w tej pętli, bez żadnej satysfakcji z gry. Oczywiście jak odpalałem jakiegoś romhacka po raz pierwszy, to wiadomo, że od razu grałem Nuzlocke'a bez wcześniejszej wiedzy, przez co traciłem szybko tą motywację i myślałem sobie, że może po prostu nie umiem w Pokemony, co jest prawdą. <clears throat> Jednak zawsze gdy odpalałem sobie bez jakiegokolwiek nagrywania jakieś klasyczne Pokemony typu Leaf Greeny czy Emeraldy, to nagle chciało mi się grać w chuj. Może nie zawsze te gry kończyłem, jednak samo granie w nie bez tej całej presji, że jakiś Pokemon mi umrze, oraz to, jak zawsze przed rozpoczęciem save'a odpalałem sobie Pokédex danej gry i układałem team z Pokemonów, których na przykład nie używałem w danej grze, sprawiało mi o wiele większą radość. Jednak dalej, nie był to Nuzlocke i czułem podświadomie, że to, co robię, to nie jest żadne wyzwanie i nawet jakbym chciał nagrywać Pokemon na YouTubie w ten sposób, to i tak nikt by tego nie chciał oglądać. Zastanawiacie się może, Zubek, ale skąd miałeś ten mindset? Było wiele czynników, jednak takim głównym, który miał największy wpływ na moje myśli, był chyba content i serwer Pitera, no teraz bardziej znanego jako pan Pitur. To nie jest tak, że mam jakiś problem do Pitura, ani nic takiego. Jego winą, jeśli to tak mogę określić, było to, że dużo go oglądałem, a jako iż byłem wtedy szóstoklasistą wchodzącym do pierwszej gimnazjum, to oczywistym było, że próbowałem się upodobnić w jakimś stopniu do kogoś, kogo w danym momencie dużo oglądam. Oglądałem wtedy też dużo Huntera, dlatego teraz chyba jestem, jaki jestem. Do tej pory mi to trochę zostało, bo widzę po sobie, Co? Do tej pory mi to zostało, bo widzę po sobie, że ostatnimi czasy trochę bardziej lub mniej świadomie naśladuję Kiszaka czy kolekcjonera cen, jednak starając się mimo wszystko zachować jakąś cząstkę swojego ja. Co do serwera Pitura, mam oczywiście na myśli ten ze starych czasów, który z moich wspomnień był dosyć toksyczny. W sensie wiadomo, nie pamiętam każdego najmniejszego detalu, jednak mówię to, jak to mój mózg zapamiętał, kiedy wspominam tamte czasy. Właśnie tam się dużo naczytałem, że ło, Nuzlocke to najlepsze, co powstało. Ale najlepsze, co pamiętam, to ludzie często wysyłali screeny z przejścia jakiejś gry Pokémon. No dalej to robię na kanale Victory Road, ale kiedyś to było chyba na ogólnym. Ale tego nie pamiętam dokładnie. Co mnie zawsze rozbrajało, to jak ktoś pod tym screenem pisał, ale to był Nuzlocke, co nie? I broń Boże, ktoś napisał, że to nie był Nuzlocke. Tej fali, która nadlatywała, nie dało się powstrzymać. Od dłuższego czasu nie jestem jakoś aktywny na tamtym serwerze, jedynie co jakiś czas sobie zerkam po kanałach i chyba już tam nie ma tej zawiłości do ludzi nie grających nuzlocke'ów, choć całego spektrum nie mam. Jak coś, to nie jest antyreklama tego serwera, broń Boże, po prostu odpowiadam swoje doświadczenia z tamtych czasów i chyba w większości tamtych ludzi już nie ma na tym serwerze albo jest nieaktywna. Możecie też wysunąć wnioski, że nie lubię trudnych gier, co jest nieprawdą. No może dobra, to nie jest tak, że siedzę całymi dniami, napierdalam jedynie w trudne gry pokroju Celeste, które przeszedłem, ale nie maksowałem jej. Jakoś ostatnio do niej wróciłem, to się szybko odbiłem. Przeszedłem również 3 Souls-like od Miyazakiego, DS1, które możecie obejrzeć na moim kanale, DS3 oraz Eldena, które przeszedłem we własnym zakresie i planuję przejść Bloodborne'a, bo w końcu mam PSA 4. Co do DS-u 2, to nie mówiłem na tym kanale o DS-ach 2. Oczywiście do listy tych trudniejszych gier mogę dodać Hollow Knighta i Wukonga. Ja wiem, że te gry, co podam, nie są nie wiadomo jak trudne, ale jest po prostu moim przykładem tego, że lubię jednak jakieś wyzwanie w grach, ale ten czynnik w Pokemonach, które są JRPG-ami, mi nie odpowiada. O wiele bardziej mi odpowiada wyzwanie, jakie gra mi stawia, z którym mogę się zmierzyć moim skillem, jak na przykład w Dark Soulsach. A nie, że polega to na układaniu jakiejś strategii na walkę, by się wszystko poszło jebać przez randomowego kryta, albo że właśnie wygrywasz walkę przez randomowego kryta z twojej strony. No po prostu mnie to nie jara i nie czuję zbytnej satysfakcji z przechodzenia takich wyzwań, gdzie często ta kara w postaci śmierci Pokemona odbywa się przez randomowość gry. Więc tak ogólnie to po co gram w Pokemony? Nie gram w nie ze względu na wyzwania, jakie oferują, tylko wolę dostać wyzwanie z innych gier. Fabuła też mnie w nich nie kręci, bo wolę fabuły z innych gier, które kładą większy na to nacisk. Więc co jest tym głównym elementem, który daje mi frajdę w tych grach? Szczerze? Nie wiem. Może ta progresja, że zaczyna z jednym Pokemonem i układa sobie team, który wraz z każdą kolejną odznaką rośnie w sile. Układanie tego teamu, żeby obejmować jak największą różnorodność typów oraz używanie tych Pokemonów, których nigdy nie używałem w kolejnych przejściach. I tak naprawdę brute force'owanie tych gier jakimś jednym Pokemonem, który jest głównym sweeperem w teamie. Może ta infantylność tego świata, który oczywiście ma swoje poważniejsze momenty, to jednak jest dość prostym światem, który jest skierowany do tych młodszych. Może te wszystkie fanowskie teorie i community, które jest naprawdę ogromne i potrafi w tym momencie robić lepsze gry od samych twórców. No tak naprawdę Pokémony to jest kopalnia kontentu, który mam wrażenie, że nie może się skończyć. Tyle jakościowych fanowskich gier, które wychodzą i dalej będą wychodzić, to się nie da policzyć. Każdy znajdzie coś dla siebie. Ulepszanie oficjalnych gier, seria Legacy czy jakieś romhacki Drayano. Po wyzwania, jakie oferują Radikale czy Run and Bun oraz roguelike'owość nuzlocke'ów w postaci Emerald Rogue czy ostatnio Poké Rogue. Wyzwania jak przechodzenie gier jednym typem, jedynie jednym Pokemonem, bez tabów, randomizery oraz ten słynny nuzlocke, który jak widzicie dla mnie jest jedynie wierzchołkiem góry lodowej, jakim jest tworzenie kontentu z Pokemonów. Dla niektórych nuzlocke to główna część jakiegoś statku, który bez niego nie popłynie, a dla mnie to jest po prostu kolejna deska. Mógłbym nagrywać te nuzlocki i jestem świadomy, że samo wpisanie tego słowa w tytuł sprawia, że dany film zyskuje jakieś 20% więcej wyświetleń, ale oznaczałoby to dla mnie zmuszanie się do grania w ten sposób, który nie jest dla mnie zbyt przyjemny. Dodatkowo sprawiłoby to, że moje filmy pojawiałyby się jeszcze rzadziej, no bo bez przesady, że będę wam wrzucał film, w którym nie udaje mi się jakiegoś wyzwania skończyć. Raz czy drugi byłoby to spoko, ale jednak YouTube trochę tak działa, że lepiej się oglądają rzeczy, które się udały. Gdybym nagrywał nuzlocki, w których bym jeszcze bardziej tryhardował, to nie byłoby mojego słynnego cheatowania na lidze, bo to też mam wrażenie, że jest część każdego odcinka. Szczerze nie pamiętam, kiedy był jakiś odcinek, w którym nic nie odjebałem na lidze, ale zawsze to punktuję w filmie, się do tego przyznaję. Jednak jest na kanale jeden film, którym nie przyznałem się do tego i w tym momencie to robię, bo trochę mnie gryzie sumienie. Był to na tym kanale pierwszy monorun i jedyny zagrany na zasadach hardcore nuzlocke. Pomijając fakt, że miałem Crobata w Fire Redach, ale to serio przypadkowo było, to na lidze dostałem sweepa. Jednak uznałem, że no kurwa nie chce mi się od nowa tego grać, ja nie chcę wam wrzucać filmu, gdzie przepierdalam nuzlocka. I tak ten film zmontowałem, jakby mi się udało wygrać tego nuzlocka. Dlatego też kolejnego nuzlocka, jakiego nagrałem, czyli Leaf Greeny tylko ekskluzywami, nagrywałem na live'ie, by nie mieć nawet możliwości oszukania tego filmu, a później nagrałem jedynie Diamond Hardcore Nuzlocke, które również przejebałem na lidze, ale tam to już uznałem, że to pierdoli i wrzucam jak było. I od tamtej pory na moim kanale możecie zauważyć, że nie pojawił się kolejny nuzlocke. Po prostu w tamtym czasie już tak ostatecznie uznałem, że nie lubię grać nuzlocków i widziałem, że nawet jak wrzucałem filmy bez tych zasad, to i tak dobrze się te filmy klikały i że ludzie jednak nie oczekują ode mnie grania w ten sposób i mogę nadrabiać moje filmy, no nie wiem, sobą, montażem, oryginalnością. Jednak czy to oznacza, że na kanale nigdy nie pojawi się żaden nuzlocke? Raczej będą się pojawiać, no bo wiadomo, viewsy się muszą zgadzać i w jakiś sposób jest to powiązane z moim contentem, ale na pewno bardzo rzadko, jak już to na live'ach bym nie mógł oszukać i później je będę montował do filmów po prostu. Więc co, to tyle z tego filmu. Trochę się wam wyżaliłem z tego, co we mnie dłuższy czas się działo, ale mam nadzieję, że teraz trochę bardziej rozumiecie, czemu nie jestem jednym z najlepszych nuzlockerów z ponad 4000 godzin doświadczenia i czemu nie siedzę po 5 godzin na streamach, przypatrując się dokumentacji romhacka, przygotowując się do walki z Youngster Johnem 4. No i co? Elo, do następnego, papatki, hello, hello, sayonara, bye bye, bye bye, arigato, ha ha ha.